Witam wszystkich, z tej strony Delangolir dla serwisu IntelliPoker. W dzisiejszym rozdaniu będziemy rozmawiać o rozgrywaniu overpary. Gracz loose aggressive otwiera ze środkowej pozycji, wszyscy do nas pasują, a my trzybetujemy do 20 centów. Przeciwnik sprawdza i na stole pojawia się 5, 6, 7. Z niskim stack to pot ratio i z przeciwnikiem, który jest loose i wchodzi z szerokim zakresem, powinniśmy być świadomi tego, że jesteśmy poddani temu, że będziemy musieli wejść all in. I skoro tak jest, to powinniśmy wykonać continuation bet, ponieważ jest pełno gorszych par i drawów, z którymi nasz przeciwnik może dać nam akcję. Gramy continuation bet, on sprawdza. Na turnie pojawia się as, nasz przeciwnik ma jakieś ręce w swoim zakresie, które zawierają asa, ale nadal jest wiele gorszych par i drawów, które może mieć. I skoro ma mniej żetonów, niż wynosi pula, to powinniśmy po prostu postawić go na all-inie, żeby wyciągnąć wartość z tych gorszych par i drawów. Więc postawiliśmy i on pasuje. Ważną lekcją, którą trzeba wyciągnąć z tego rozdania, jest to, że 3 betując preflop stworzyliśmy sytuację niskiego stack to pot ratio, co powinno nas poddać puli, gdy trafimy na stole over parę, i pomimo przerażającej karty na turnie, to w puli jest już tyle pieniędzy, że nie powinno to zmienić naszego planu.